Zamiast iść do przodu, to ty siedzisz w przeszłości i, ubo- i ubolewasz nad tym, że coś poszło źle, że coś się stało, dlaczego ty tak zrobiłaś, dlaczego on tego nie zrobił, dlaczego ona tak zrobiła. Ty ciągle jesteś w tej przeszłości i mielisz to, i mielisz, dlaczego tak się wydarzyło i ubolewasz. I pojawiają się też takie myśli do Boga, że ty obwiniasz Boga. O Boże, dlaczego ty mnie nie słuchasz? Dlaczego ty mnie y, karzesz? Obwiniasz cały świat, masz pretensje do Boga, do całego świata, do innych osób. Dlaczego tak się dzieje w twoim życiu? I ty po prostu nie potrafisz czuć radości. Twoja codzienność jest ciężarem. Każdy twój dzień zaczyna się od narzekania, jak bardzo jest źle, jak bardzo to jest źle, jak bardzo polityka cię skrzywdziła, jak bardzo ta osoba cię skrzywdziła, dlaczego to się dzieje, dlaczego tamto się dzieje. Twoje życie po prostu traci sens, ty tracisz siłę, nie masz nadziei na przyszłość, że w ogóle coś może się wydarzyć dobrego i po prostu twoje życie jest jednym wielkim żalem do świata, że to się dzieje, żalem do Boga, żalem do innych, że tak bardzo źle jest w twoim życiu. I co zrobić? Po pierwsze, uświadom sobie, że trzymając żal krzywdzisz tylko siebie. Po drugie, zaakceptuj, że go masz. I powiedz sobie, okej, mam żal, czuję to, czuję tą złość, tą nerw, ale to normalne i mam do tego prawo. I po trzecie, świadomy oddech. Weź głęboki wdech, zaakceptuj to i z długim wydechem wyobraź sobie, że puszczasz, że odpuszczasz ten ciężar, że wyrzucasz go ze swojego ciała. I po czwarte, odpuść to dla siebie. Nie po to, żeby ktoś wygrał, ale po to, żebyś ty mogła odzyskać spokój, energię i swoje zdrowie i radość swojego życia.